Czołem brygada, Karol Garncarz dla M M A kropka P L. Druga konferencja przed zbliżającym się Prime czternaście. Dominik Zadora obok mnie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Człowiek, który razem z Krzysztofem Rytą tuf, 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 tam do Jacka na stacji. Tylko podobno Krzysiek nie miał kominiarki, dlatego go Jacek poznał. A ty miałeś.
Tak, no. Ja miałem, no, ja miałem, bo ja prosto, ja po prostu z go-kartów przyjechałem, wiesz co chodzi.
Teraz ja cię sprzedałem.
Ja miałem, miałem kom-, już miałem komin na sobie.
A, ja cię sprzedałem. Teraz cię sprzedałem, że to byłeś ty.
Tak, no, rozjeba... <laughs> No, normalne w dzisiejszych światach.
Trudno, nie sprzedasz mi więcej białej śmierci. Nie, nie sprzedasz mi więcej białej śmierci.
To musielibyśmy do Artura zadzwonić.
A, zadzwońmy do Artura, dokładnie. Ale dobra, to po wywiadzie, po wywiadzie. Eee, cukier. Za dużo chyba dzisiaj Jacek Murański przyjął cukru.
Tak, zdecydowanie.
Mam wrażenie, bo mu poziom skoczył ponad... Siu.
Musiał, musiał całą kilogram cukru w herbaty. Zdecydowanie.
Ty słodzisz herbatę?
Tak, dwie łyżeczki.
Ja nie słodzę, ja jestem już wystarczająco sweet, więc już nie trzeba dodawać. <laughs> Hej, słuchaj.
No, ale powiem ci, że stylu masz dobrą tą siateczką.
Ej, ten, złapało, złapałeś się na okno transferowe.
Ja to może to na cie-, może na ciebie tak Jacek palisz tą, tą siateczkę twoją.
Właśnie, może ja się mu po prostu spodobałem.
Patrz jak, zobacz, jak jest zagrzany. To mówię ci, on zaje Cialis albo jakąś wiagrę.
Tak.
Siedział wyszczelony, czeku czerwony, żyła mu wyszła, czeku pot mu leci.
Może. I pocił się.
Chłop.
Ej, a najlepsze jest, że tam było chłodno. Ja gdzie zawsze testosteron jest ponad normą, to ja się przez całe lato jest gorąco, a teraz był chillera.
Tak, no ja tak samo. Tak. A on jako jedyny się pocił. Tak.
Przyjechał, a on upocony.
Właśnie nawet teraz poci, ty. Zobacz, on całą koszulę ma mokrą.
Całą koszulę mam.
Cała koszula mokra.
Tak, tak go do... no. no.
O, ale tą domo-, dobrą wiagrę ma.
Ej, słuchaj, między tobą a Skawianem jest luz, jest sportowy vibe, to jest raczej taka dla was kolejna przygoda w tej waszej karierze. Znaczy no, u ciebie zdecydowanie wiadomo, że to jest inny poziom i tak dalej, ale, ale nowa przygoda, nowy fan, start, jakby stanąć oko w oko. Ale dzisiaj to wy w ogóle nie, nie gadaliście chyba ze sobą w ogóle na konferencji, tylko uczestniczyliście w wymianach Jacka. Jacek, który w ogóle wyskakuje do Araba, what the hell, co tam się działo?
Wiesz co, ja nie wiem, ja nie słyszałem do końca, ale tam chyba coś na tle religijnym było.
Tak.
Eee, także też mocno po-, pojechał. No wiesz, że z tym psem wypchany to już w ogóle, mi, jak ja to usłyszałem, to mi ręce opadły, nie? Naprawdę. Mimo, mimo że wiesz, że ja jestem posiadaczem, mam trzy pieski, nie?
No i dobra, no.
Nie wyobrażam sobie w ogóle dzwonić do kogoś, gdzie ja mam psa chorego, to się skupiam na tym, żeby go wyleczyć, a nie po to, żeby go wypchać watą, czy, czy tam się tam czymś zwierzęta. No kurwa, pojebała akcja.
No.
Pojebano strasznie. Człowieku, mi to normalnie ręce opadły.
I to wiesz, najlepsze, że na przykład wyobraź sobie taką sytuację. Od, odwali ci, robisz... W... Co?
Pa, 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 chodź, chodź, chodź na face to face, chodź, chodź, chodź.
Myślisz, że się ciebie boję?
<laughs>
No i słuchaj, i zróbmy tak. Wyobraź sobie, że strzeli ci taki pomysł do głowy, wypychasz swojego psa. Jest w salonie, no nie wyobraź, załóżmy, jest historia.
Nie wyobrażam tego.
Przyjeżdża do ciebie rodzina, na przykład na święta Wielkanocne, albo najlepsze, na Boże Narodzenie. Piękna choinka, klimacik, jest jak skurczysyn, w tle tam jingle bells, jingle bells i na przykład tam, nie wiem, siostrzenica, bratanek, whatever, ktoś z twojej rodziny. Cześć wujek, co tam, co tam? I na przykład chce się bawić z tym psem, a ten pies się nie rusza.
Wujek, dlaczego ten pies się nie rusza?
Wujek!
Bo go wypchałem.
On mówi tak, y, Kasiu, Piesek nie żyje, ale jest tu z nami, wypchany.
Ej, ej. Będziemy, będziemy smażyć się w piekle, nie? Za to, że się z tego śmiejemy, nie?
Nie, no to ty, zostało tylko się śmiać z tego chłopie, autentycznie, nie?
Nie, no to jest stary odklejone, nie? No kur...
Wiesz takiemu dziecku. Whatever. W każdym razie odklejona akcja i Jacek...
Na szczęście tego nie będzie, no bo tam raczej do niego nikt nie przyjeżdża, no bo on jest skonfliktowany z całą swoją rodziną, więc raczej na szczęście tam małych dzieci nie będzie.
Okej, no właśnie, ostatnio gdzieś tam wygrał procesik i tak dalej, i tak dalej. Dzieje się ostatnio, nie? Tu promocja Prime'u, jeszcze wyzamykali tam dobrych chłopaków.
Tak, no bo zamykali. Dzieje się G T A, te sprawy.
No G T A, tylko ja słyszałem, że G T A to ma wychodzić dopiero, nie? Ale tam może, a może mają jakieś zasady na przykład, może nie wiem, może to jest jakaś gra miejska, że to na przykład, wiesz, dogad...
Tak. Monopol.
<laughs> Monopol, dogadujesz się, że tam, wiesz, przejmujesz bank, albo domek, albo wiesz, robisz osiedle całe i tam się gonią.
Kupuję domek. <laughs> Tam na pewno ktoś stanął na polu, tam było takie pole, że wchodziłeś na znak zapytania i było idziesz do więzienia. Jeżeli przechodzisz przez start, nie pobieraj dwieście złotych.
No dokładnie, tak było.
Tak było.
Ja <laughs> pamiętam. No i myślisz, że którą opcję wybrali?
To nie wiem jaką. <laughs>
Ej.
Tam jeszcze była karta wykup, wy, wyjście, nie musisz wyrzucić debla, albo wychodzisz z więzienia.
Mm.
Coś takiego było.
Tak, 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 tak. Jakieś podwójne standardy było, jeśli chodzi o tę kartę, nie?
Tak.
No dobra, ale w każdym razie yy, zdziwiony takim obrotem spraw?
Nie, w ogóle.
Myślę, że też trzeba to racjonalnie wierzyć. Życie to jednak nie jest G T A, mimo że się wydaje.
Tak, no słuchaj, no sami się powystawiali, sami na siebie, że tak powiem, ukręcili bata i no i sami sobie teraz mogą pluć brodę, no. Skończyło się, jak to się mówi, rumakowanie.
Skończyło się rumakowanie i babci sranie, też tak mówili.
Tak, no to już nie są te czasy, to już czasy się zmieniły, także służby mają bardzo duże pole do popisu i no niestety, tak jak Jacek opowiada, że strzelał na stacji benzynowej z kopyta.
Dlatego przyszedł w rękawiczce, nie?
Tak, bo, bo zapomniał się ściągnąć z roboty, bo dopiero z roboty wrócił.
Tak, a to wyszło na to, że on po prostu ma y, współpracę z firmą lateksową, widzisz dzisiaj.
Tak, firmą lateksową, do tego miał kopyto, wiesz, i on jakby tam strzelał, to wiesz, od razu by po niego przyjechali. A no to nie wiem, to, to może strzelał, nie wiem, dlaczego, może z pukawki jakieś, no nie wiem. Z czegoś strzelał na pewno ma. Bardziej chyba z dupy, nie?
Ej, o co tu chodziło na zapleczu, bo widziałem Alan, y, całe zamieszanie, what the hell?
Wiesz co, z tego co słyszałem, to oni mają jakiś konflikt, bo gdzieś tam ze sobą razem coś sparowali, jakieś zdjęcia, ja nie wiem, o co tam chodzi.
Kto to, kto to z nim się tu...
Yy, Alan, Alan. Alan Kwieciński.
Alan z kim? Bo o Alan...
Alan z, z Kawianem.
A, ze Skawianem.
Alan ze Skawianem.
A, no okej, czyli bo oni, Alan nie mieszkał w Krakowie kiedyś, bo ten Skawian chyba tu okolicy.
No mieszkał, mieszkał, mieszkał. Alan chyba ogólnie jest z Krakowa, no.
Południe Polski. A, okej, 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 okej. No czyli zadymka, skończyło się Eldorado, albo jak ty to powiedziałeś fajnie, rumakowanie.
Rumakowanie, tak, skończyło się rumakowanie.
Yy, promotor, menadżer spokojny, bo tam wiesz, ty posądy ostatnio handel białą śmiercią, nie wiem czy mówisz, nie popsuło tam kurde giełdowych tematów.
Podobno wjechał na Energylandię z kilogramem cukru <laughs> i, rozda- i robił z tego watę cukrową.
I go wpuścili.
<laughs> Nielegalnie. Uuu.
Dziękuję.
Dzięki.